Cześć. Chciałbym się z Wami podzielić tym, co w ostatnim czasie dzieje się w moim życiu. Nagrywam to nie wiem, który raz. <laughs> Kiedy pojawiły się pierwsze doniesienia o tym, jak wirus zbiera liczne grono ofiar, chodziło, chodziło bodajże o Włochy, to pojawiły się okoliczności, które zainspirowały mnie do zadania sobie pytania, jaka jest moja wiara. Chwilę potem obejrzałem materiał Marcina Zielińskiego, w którym to pytanie jest zadane na głos. I ja to pytanie po tym materiale zadałem sobie na głos. Do dnia dzisiejszego nie mam odpowiedzi, natomiast to pytanie nakierowało mnie w zupełnie inną stronę. Pokazało mi, tak, pokazało mi to, co oddziela mnie od Chrystusa. Zdawałem sobie sprawę, tak, że jest we mnie taka obawa o, o zdrowie, tak, o życie w konsekwencji, podtrzymywana trochę, podtrzymywana właściwie tak, między innymi przez rodzinę i nie tylko, ale przede wszystkim. Ale nie zdawałem sobie sprawy z tego, że ta obawa przerodziła się gdzieś w jakimś momencie życia w lęk, w lęk utajony. Nie zdawałem sobie sprawy z tego, że ten lęk determinuje moje decyzje, determinuje moje działanie, determinuje wszelką, wszelkie, wszel, wszelką, każdy obszar mojego życia. I owocem tego odkrycia, czy owocem, może nawet nie, z chwilą, kiedy sobie zdałem z tego sprawę, miałem taki obraz, powstał we mnie taki obraz, że stoję przed Bogiem nagi, absolutnie nagi, bezsilny Nie mogący, z uczuciem braku możliwości oddziaływania na cokolwiek. Bezradny, tak? To był, to było jak wiadro zimnej wody, tak przysłowiowe, tylko z kostkami lodu jeszcze. I to nie takimi kostkami lodu, które po prostu gdzieś tam po ramionach spływają i odbijają się dalej, tylko takimi kostkami lodu, które wpadają za koszulkę i tam zostają, i tam się roztapiają. Zdałem sobie sprawę wtedy, że nie potrafię się ochronić. Nie potrafię, właśnie ja nie potrafię nie wiem, wybudować fortecy, tak, ubrać jakiejś zbroi, tak, wyposażyć się w jakieś, jakieś narzędzia, jakąś broń, która zapewni mi zdrowie i życie. To odkrycie, tak, czy takie wyobrażenie bycia totalnie bezsilnym. Nie umiem tego inaczej opisać, tak. To, to było naprawdę niesamowite doświadczenie. Skłoniło mnie tylko w jednym kierunku. To, czy zro-, tak, zwróciło mój wzrok tylko w jednym kierunku, w stronę Chrystusa. Oddałem Mu absolutnie wszystko. Oddałem wszystko, co uznaję za swoje, tak? Dom, pieniądze, pracę, zdrowie, <laughs> ale również moje marzenia, moje nadzieje, plany, zamiary, decyzje, wszelkie umiejętności, hobby, ale również i, i wszystko, co jest ze mną związane w jakikolwiek sposób, a także nędzę moją i słabości. Zrobiłem to na głos i robię to każdego dnia od tamtego, od tamtej tej pory. Owocem tego jest pokój w sercu. To jest też moment, w którym zanoszę do Boga prośbę o to, o to, by mnie napełnił swym duchem niezwyciężonym, by uczynił mnie mężnym i odważnym.
To jest moment, w którym, którego też owocem kolejnym jest odwaga do tego, żeby stawać w autorytecie Chrystusa. Kiedy wcześniej próbowałem to zrobić, ja czułem, że coś mnie po prostu paraliżuje. Coś mnie trzyma, tak? Nie zrobisz tego. Miałem takie przekonanie, nie zrobisz tego. Od tamtego, od momentu, kiedy Bogu po, po, położyłem swoje, czy złożyłem swoje zaufanie, robię to, tak? Przy różnych okazjach staję w autorytecie, autorytecie Chrystusa, ogłaszam różne rzeczy. Nie tylko dla swojego życia, tak? Nie tylko dla siebie. I to się gdzieś tam we mnie wszystko rozwija. Wierzę, że Bóg chce dla mnie wiele, chce mi wiele, wieloma rzeczami obdarować, tak? Do wielu swoich dzieł chce, chce mnie włączyć, a ja chcę w tym uczestniczyć. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym już króciutko jeszcze powiedzieć. Już od pewnego czasu mam doświadczenie, czy doświadczenie, doświadczenie miłości, tak? Lecz nie, miłości nie nakrapianej takim, nie wiem, super takimi emocjami, tak, pozytywnymi, tylko doświadczenie miłości no niełatwej. Doświadczenie prowokowane okolicznościami, tak to nazwę ogólnie, ludzi, w których występują ludzie, nie zawsze mi przychylni, ludźmi, którzy czy nie pomagają mi, czy są dla mnie źródłem różnych trudności, tak, uciążliwości. Kiedyś nie było to możliwe, tak, żebym przeszedł wobec takiej sytuacji, nie wściekając się. Dziś jest zupełnie inaczej. Dziś po- pozwala mi przez, przez to doświadczenie spojrzeć na siebie, a przez to na innych, tak? Spojrzeć na siebie w takim kontekście, że Grześ, nie jesteś idealny. I ty też robiłeś różne rzeczy, tak?
I to doświadczenie, tak, pozwala mi na, na tych ludzi, na tą trudną miłość, tak spojrzeć zupełnie inaczej. Za wszystko chwała Panu. Błogosławię Wam. Cześć.
Duch Święty modli się w nas. Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak, jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca i zna zamiar Ducha, wie, że przyczynia się za świętymi, zgodnie z wolą Bożą. Jedną z przeszkód, z powodu której Duch Święty nie może w nas działać, jest to, że nie potrafimy zaakceptować własnej słabości. Wszyscy jesteśmy słabi, ale nie wszyscy potrafimy to przyjąć. Słabość uważamy za coś niezwykłego, nieprzyjemnego, nie przyjmujemy jej i właśnie przez to zamykamy się na pomoc Bożą. Kościół naucza, że za każdym razem, gdy zaczynamy się modlić do Jezusa, Duch Święty swoją uprzedzającą łaską wprowadza nas na drogę modlitwy. Duch Święty więc wprowadza nas na drogę modlitwy i jako nauczyciel modlitwy uczy nas się modlić. I nie tylko to. On modli się w nas. Święty Jan Chryzostom w jednej ze swoich homilii powiedział, że modlitwa jest niewyrażalną łaską, która przychodzi od ludzi, ale ma swoje korzenie w łasce Bożej. Dlatego musimy dawać Duchowi Świętemu miejsce w naszej modlitwie, co nie jest oczywiste dla wszystkich ludzi. Często swoim wielomóstwem lub roztargnieniami nie pozwalamy Duchowi Świętemu, by się w nas modlił. Cierpimy z powodu ogromnego mnóstwa myśli, z powodu bardzo żywej wyobraźni, która jest zagracona mnóstwem niepotrzebnych wrażeń i obrazów. Dlatego z wielkim trudem Duch Święty może w nas działać. Musimy się przede wszystkim starać o cichość serca, która jest przeciwieństwem roztargnienia, ciekawości lub wielomóstwa.
Musimy się uczyć przebywania w naszym sercu, wchodzenia do serca w głąb, modlić się sercem i żyć w pokoju serca. Jeśli w naszej modlitwie damy miejsce Duchowi Świętemu i w ciszy Go nadsłuchujemy, On rozpali nasze serce, ukierunkuje nas na Chrystusa i sprawi, że będziemy trwać w uwielbieniu Jezusa. Duch Święty nas prowadzi do chwały, dzięki której pokonujemy swoje słabości i zniewolenia. I możemy doświadczyć wewnętrznego oczyszczenia i uzdrowienia. Duch Święty w modlitwie prowadzi nas do poznania woli Ojca oraz do wytrwałości i wierności w modlitwie. Uwielbiaj Pana za Ducha Świętego, który się w nas modli, który nas prowadzi do Ojca, który zna wolę Boga i zgodnie z nią wstawia się za nami. Dziękuj za dar modlitwy i za chwile, w których przeżywasz radość Bożą i pragniesz czynić to, co się Bogu podoba. Proś Go o przebaczenie Twojej fałszywej pewności tego, że się potrafisz modlić i że tego się sam nauczysz. Przepraszaj Go za to, że wiele razy byłeś głuchym na Boże zaproszenie do modlitwy. Przepraszaj za bunty, w których nie chciałeś walczyć ze swoją słabością. Proś Ducha Świętego, aby się w Tobie modlił. Proś o to, by Pan pomógł Ci otworzyć się na Ducha. Proś o łaskę zaakceptowania własnej słabości, w której bardzo Ci potrzeba, by Duch Święty modlił się w Tobie. Duchu Święty, to Ty dajesz nam poznać Chrystusa. Apostołowie pozostawali długo razem z Nim, nie rozumiejąc Go. Ale jedna kropla Ciebie wystarczyła, aby Go zrozumieli. I Ty również sprawisz, że zrozumiem Go także. Przyjdź moje pocieszenie, przyjdź moja radości, mój pokoju, moje światło, moja siło. Przyjdź i oświeć mnie. Kropla Ciebie wystarczy mi, byś pokazał mi Jezusa takim, jakim jest. Nie proszę Cię ani o inną wiedzę, ani o inne poznanie, jak tylko o mądrość odnalezienia Jezusa i o mądrość trwania przy Nim.